Ulala, ulala, dziś bardzo kobieca sytuacja.
Ulala! Ulala! Ulala!
Ten vlog będzie krótszy niż zazwyczaj te, które się ukazują na tym kanale, ale będzie bardzo konkretny i mówiący o jednym temacie i zaproszę Was w nowe miejsce, w moje miejsce, które stworzyłam już jakiś czas temu, a tematy, które się tam przewijają, nie mogą być tu na Green Canoe. Wiecie, że algorytmy są bezlitosne i tak naprawdę w momencie, kiedy ja za bardzo wprowadzałabym odmienne tematy, aniżeli te, które mamy na Green Canoe tutaj u nas na kanale, czyli wnętrzarskie, ogrodowe, to te filmy nie byłyby tak dalej promowane. I pomyślałam sobie, że jednak ten obszar tematyczny, który dla mnie jest tak ogromnie ważny, że ja nie chcę z niego rezygnować. Wymyśliłam, że otworzę konto na Instagramie, na które Was teraz bardzo serdecznie zapraszam, Quality Joanna, konto o kobiecości, o celebracji kobiecości, o kobiecej drodze. Niektóre z Was są już ze mną na tym koncie, ale myślę, że bardzo dużo z Was nie wie o tym, że ja mam takie konto bardzo kobiece w wyrazie, gdzie mogę Wam opowiadać o tym, co w tym moim kobiecym świecie jest ważne dla mnie, o moich różnych wyborach, o ścieżkach, którymi podążam, o rozwoju, o tym w ogóle, jak ja widzę tą kobiecość, kobiecość ponad podziałami i ponad wiekiem, bo tak sobie pomyślałam, że jest bardzo dużo w tej chwili kont 40+, 50+, kont o menopauzie, kont o macierzyństwie, a mi brakowało takiego konta, gdzie to kobiecość będzie główną drogą, niezależnie od wieku i niezależnie w ogóle od jakiegokolwiek podziału. My wchodząc w różne etapy życia, mówię dziewczyny my, <laughs> kobiety, mamy bardzo różne, po pierwsze, doświadczenia życiowe, z bardzo dużo różnych domów wychodzimy. Mamy bardzo różne sytuacje życiowe i możliwości również, natomiast są pewne obszary wspólne dla nas wszystkich i ja na tych obszarach bym się chciała bardzo, ale to bardzo skupić. Na Quality Joanna rozmawiamy, owszem, o pielęgnacji, o tych różnych wszystkich fajnych obszarach, które dla nas dziewczyny są pełne radości, dają nam dużo radości, takie obszary jak pielęgnacja, jak ubrania, jak stylizacja. W moim życiu to też jest bardzo istotne, wiecie o tym, bo Wam bardzo często o tym mówię. Ale ja chcę również opowiadać o tym, co my możemy robić, żeby tą naszą kobiecość wzbogacać po prostu, żeby sprawiać, żeby ona nigdy, przenigdy nie zgasła w nas, żebyśmy nie musiały czuć potem, że na przykład, nie wiem, coś przegrałyśmy, coś straciłyśmy właśnie dlatego, że, nie wiem, przyszedł okres menopauzalny czy premenopauzalny. Bardzo mi zależy, żeby to konto Quality Joanna dla nas wszystkich dziewczyny, dla wszystkich, począwszy od dziewczyn młodszych, po właśnie takie dziewczyny 50+, 60+, żeby to było konto o celebracji naszych głównych cech. Bo ja Wam mówiłam tutaj o pielęgnacji, o stylizacjach, ale tak naprawdę, tak jak w ostatniej rolce na Instagramie Opowiedziałam. Dla mnie to nie są kluczowe cechy kobiecości, właśnie wygląd, czy jakieś walory, nie wiem, fizyczne, wybór ubrań. Dla mnie walorami kluczowymi, jeśli chodzi o kobiecość, takimi kluczowymi cechami są te cechy, które czynią nas wyjątkowymi dziewczyny. Takie cechy jak szósty zmysł. Ja uważam, że my mamy ogromną intuicję jako kobiety, że nasza podświadomość po prostu do nas mówi ciągle i że większość z nas ma naprawdę świetny kontakt z nią. Uważam, że mamy mnóstwo cech takich, które właśnie powodują, że jesteśmy tak silne, że jesteśmy tak niezwykle przewidujące, że sobie tak świetnie w życiu radzimy, a nawet jeśli są okresy, gdzie sobie nie radzimy, to i tak wstajemy z kolan i sobie radzimy. I to konto będzie właśnie takim kombo. Jest już, bo ono już istnieje jakiś czas, bardzo dużo osób już wokół niego jest, ale chcę Wam koniecznie dzisiaj o tym opowiedzieć, że te obszary kobiece, bo Wy bardzo często mnie prosicie, Joasiu, odcinek o perfumach, Joasiu, odcinek o ubraniach, a opowiedz o właśnie, nie wiem, gdzie kupiłaś płaszczyk, gdzie kupiłaś coś tam. Ja bardzo chętnie z Wami na te tematy porozmawiam, bo kocham modę, pielęgnację, będę Was zabierała do różnych gabinetów, z których ja sama korzystam, na różne terapie naturalne, z których ja sama korzystam, ale właśnie w tamtym miejscu. Chcę bardzo wyraźnie podzielić, żeby Green Canoe było takie domowo, ogrodowe, ciepłe, bo to też dla nas dziewczyny jest bardzo ważny obszar, ale żeby właśnie Quality było takim obszarem, gdzie możemy bardziej właśnie na te takie tematy kobiece sobie porozmawiać, a ja się będę mogła z Wami podzielić no, swoimi wyborami albo przemyśleniami również. Już na Quality odbywały się live'y, wracamy do nich, będą live'y właśnie z wybranymi przez Was ekspertami na różne tematy. Ja też chciałabym wprowadzić trochę takich tematów, być może niekoniecznie modnych, ale myślę, że bardzo ważnych. Również chcę trochę o zdrowiu z Wami porozmawiać. Robię to cały czas, ale teraz będzie to jeszcze bardziej zintensyfikowane, bo w mojej ocenie bycie kobiecą, w ogóle kobiecość, ta sensualność, która jest nam przypisywana, ona nijak się ma do stanu, gdzie my nie dbamy o nasze zdrowie i w ogóle nie skupiamy się na tym, jak funkcjonuje nasz organizm. Ja bardzo holistycznie podchodzę w ogóle do kobiecości, do tego, czym ona jest. Nie chcę widzieć, że to są jakieś przedziały, podziały. Nie lubię sama, mówiłam Wam o tym wielokroć, że nie lubię sama czytać tekstów typu 10 rzeczy, które się dowiedziałam o sobie po 50, bo po pierwsze one się nijak do mnie nie mają. Praktycznie żaden z takich tekstów, które czytałam, żaden mnie nie dotyczył, bo samoświadomość, poczucie wartości, stawianie granic to nie jest kwestia kobiet po 50, czy tam po 40, czy po 60.
Tylko to jest kwestia w ogóle, które myślę, że każdy człowiek, pomijając, nie wiem, kobiecość, ale też każdy człowiek powinien potrafić tak prowadzić własne życie, żeby właśnie dobrze się czuć ze sobą, niezależnie od wieku. I właśnie te quality moje to jest taka przestrzeń nasza, gdzie będziemy sobie o takich różnych sprawach rozmawiały. Znowu jakiś, słuchajcie, dzisiaj nagrywam różne odcinki dla nas i co chwilę <laughs> przelatują tu jakieś zwierzęta, tak jakby potwierdzały to, co ja mówię. Także prawda, nawet nam tutaj jakieś gęsi znowu to potwierdziły. Zapraszam Was z całego serca, kochani, na Quality, zapraszam Was do mojego świata kobiecego, który już od jakiegoś czasu tak delikatnie chciałam Wam pokazywać, a teraz coraz częściej Wam opowiadam o tym, jak ja w ogóle tą kobiecość swoją widzę. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komplementy, które wyślecie na potęgę <laughs> ostatnimi miesiącami. Bardzo mi miło, że tak to wszystko widzicie i że w ogóle to moje widzenie kobiecości i ten sposób, w jaki dbam o siebie, jakich wyborów dokonuję również modowych, że to też jest Wasza bajka, tak jak mi piszecie, że też jest jakość dla Was taka bardzo ważna, że też sięgacie po te wybory, po które ja sięgam. To jest naprawdę dla mnie no, bardzo duży komplement. Ja się czuję wyróżniona, doceniona i uważam, że za przywilej ogromny, że mam tak cudowne dziewczyny. I tu na Green Canoe, i na Quality również. No i co mi zostaje na koniec powiedzieć? Do zobaczenia, kochane, na tym moim koncie. Do zobaczenia przy tematach bardziej kobiecych, takich bardzo naszych po prostu, dotyczących naszego życia i naszego świata. Jeżeli ten odcinek Ci się podobał, to ja poproszę o kciuki w górę. Napisz koniecznie, właśnie, napisz proszę, jakie tematy kobiece chciałabyś, żeby były poruszane na tym koncie instagramowym, zaznaczam, Quality. Co Ciebie interesuje najbardziej? Czego tam ma być najwięcej? Czy pielęgnacji, czy mody, czy może właśnie tych tematów dotyczących rozwoju, samoświadomości, kroczenia jakąś własną drogą. Bardzo to jest dla mnie istotne, pozwoli mi to dobrać gości odpowiednio, tak żeby dla Was właśnie to konto było no po prostu takie ciekawe, żebyśmy razem tam taką cudowną społeczność sobie stworzyły. Za dziś bardzo dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że poczułyście przez te moje słowa, co Wam chciałam przekazać i gdzie Was chciałam zaprosić. I no mi jest też miło, że ja w końcu mogę takie miejsce Wam o tym miejscu opowiedzieć, że mamy tą przestrzeń, gdzie możemy takie bardziej kobiece tematy opowiadać o nich po prostu i je omawiać wzajemnie. Do zobaczenia zatem, a tu na Green Canoe widzimy się za kilka dni, tradycyjnie, za kilka dni nowy odcinek dla Was. Dziękuję za dziś, miłego dnia.